Witamy Was dzisiaj w odcinku pod tytułem Jak nie jeść słodyczy.
Moja pierwsza porada jest taka, żeby w ogóle starać się nie kupować żadnych słodyczy i nie mieć ich pod ręką, nie mieć ich w ogóle w domu. To na mnie działa najlepiej, no bo jak ich nie masz, to, to ich nie zjesz. A już wychodzić, żeby kupić sobie słodycze, to już świadczy o naprawdę dużym uzależnieniu i czujemy się raczej głupio, więc tego nie robimy. Więc najlepiej po prostu jesteście w sklepie, nie zakładajcie, a to zjem później, to zjem za dwa tygodnie, nie, bo zjecie to pewnie od razu, przynajmniej tak jest w moim przypadku, więc nie kupujcie słodyczy.
Jeżeli macie zamiar właśnie nie jeść słodyczy, to warto uczulić wszystkich swoich znajomych i rodzinę, żeby Wam tych słodyczy nie kupowali, właśnie nie przynosili i nawet czy mamy urodziny, czy cokolwiek, że wszystko jest możliwe, byle nie słodycze i warto to powiedzieć po prostu raz i stanowczo. Co prawda trzeba to pewnie powtórzyć sto razy potem jeszcze, ale to też na pewno pomoże.
Zamienniki. Od kiedy staram się nie jeść słodyczy, to okazuje się, że cały czas jestem głodna, więc trzeba mieć coś przyszykowane, mieć zawsze pod ręką jakieś owoce, e, <laughs> jakieś przekąski, jakieś drobne rzeczy, e, jeść nawet jakieś, no nie wiem, no nie wiem czy bułki, ale jakiś chleb z czymś, cokolwiek, żeby po prostu zjeść i po prostu, żeby nie sięgnąć po coś słodkiego.
Też warto zadać sobie pytanie, dlaczego jemy te słodycze. Zwykle dlatego, żeby sprawić sobie jakąś małą przyjemność. Właśnie jemy sobie coś małego, słodkiego i to ma nam sprawić przyjemność, więc może lepiej zobaczyć sobie jakiś film albo spotkać się z równie słodką koleżanką.
Właśnie jak ja oglądam film albo serial, to właśnie wtedy najbardziej myślę o słodyczach i wtedy jedną przyjemność muszę pogłębić drugą, także...
Oglądasz serial? Jedną przyjemność musisz pogłębiać drugą? No, to jest wyższa szkoła już jazdy.
No nie wiem, nie wiem dlaczego tak działa, że podczas oglądania czegoś muszę coś jeść, no ale zawsze też właśnie można czymś zastąpić. Yy.
Może musisz coś robić z rękami.
Nie chodzi o to, że coś z rękami, tylko żeby mieć coś słodkiego w buzi, co się rozpływa jak pyszna czekolada. Nie, teraz nie sięgajcie, właśnie, podczas naszych odcinków jest zakazane sięganie po słodycze. Znaczy nie, jeżeli ktoś nie ma z tym problemu, to niech sobie sięga, ale jeżeli ktoś myśli, że jest trochę bardziej uzależniony albo mu to zaczyna przeszkadzać, to nie sięgajcie po słodycze.
Co mi pomaga bardzo często, zresztą nie dotyczy to tylko słodyczy, ale też innych produktów. Warto sobie naprawdę zagłębić się w skład, który jednak zawsze musi tam być i zawsze jest napisany. Naprawdę. Chociaż batonik wydawałoby wam się najbardziej naturalny i po prostu ze wszystkich możliwych zbóż i nasion i nie wiem czego jeszcze znakomitego, to usiądźcie tam, weźcie, włączcie sobie internet i sprawdźcie każdą rzecz. Co to jest za świństwo, czy to tam musi być, co to powoduje i tak dalej. I naprawdę to jest tak jak czytanie o jakichś chorobach. Wam się odechce po prostu, nie będziecie mogli patrzeć przez następny tydzień, co najmniej.
Tak, i poczytajcie, jakie choroby powoduje cukier, Po prostu wszystkie możliwe tak naprawdę, więc y, też polecam. E, no i pamiętajcie, jaką będziecie mieć satysfakcję z tego, że już nie macie takiego poczucia, o Boże, zjadłabym coś słodkiego, że zaraz nie wytrzymasz, tylko zachowujesz się całkiem normalnie, widzisz słodycz i nie musisz po niego sięgnąć. Ja nie mogę zmniejszyć ilości słodyczy, ja muszę po prostu przestać jeść totalnie i nic, kompletnie nic i wtedy dopiero jakoś to ma sens, a potem zjem coś małego i okazuje się, że to mi totalnie wystarczy i nie muszę sięgać po więcej.
Klara jest taką zwolenniczką bardzo radykalnej metody. Rzeczywiście, jeżeli ktoś inaczej nie umie, no to niech robi tak, jak Klara radzi. Ale ja nigdy nie jest, ja w ogóle nie jestem zwolennikiem radykalizmu w niczym. I ja uważam, że takie podejście, że wszystko albo nic, jest złym podejściem. Przynajmniej w moim przypadku to zawsze popad- popadnę w jakąś chorob- chorobliwą skrajność wtedy. Więc ja z kolei polecam, żeby sobie dozować te słodycze, jakoś na tym starać się jakoś zapanować. Może rzeczywiście parę dni postarać się w ogóle ich nie jeść, żeby wasz organizm się jakoś chociaż trochę odzwyczaił. Ale, ale nie wiem, jak przyjeżdżacie do rodziców albo ktoś wam proponuje pyszne ciasto, to żeby nie robić z siebie jakichś męczenników, jakiejś ofiary losu, nie jem cukru, nie jem w ogóle takich rzeczy, bo, yy, bo wydaje mi się, że to jest jednak przesada, no chyba że ktoś ma cukrzycę albo nie wiem, jest chory, no to, to co innego. Zjedzcie sobie coś od czasu do czasu i pozwólcie sobie na to i, i wydaje mi się, że wtedy jest też jakoś łatwiej nad tym zapanować, bo nie czujecie się jak w jakimś więzieniu.
No ale właśnie myślę, że czujemy się w więzieniu, jeżeli ktoś nam proponuje ciasto na każdym kroku, zwłaszcza w święta, a my, chociaż mimo tego, że mamy jakieś postanowienie, nie możemy go realizować, bo po prostu innym będzie przykro albo głupio. Oczywiście, nie wiem, akurat radykalizm w niejedzeniu cukru jest rzeczą bardzo zdrową i nie miejcie wyrzutów sumienia, że sobie coś takiego postanowiliście i teraz nie możecie tego realizować. Możecie to zrealizować, nie zgadzam się z tobą.
Ja mam jeszcze ostatnią dla Was radę. Eee, spróbujcie być słodcy na co dzień dla siebie nawzajem. Wtedy na pewno ilość cukru i słodkości będzie wystarczająca w Waszym otoczeniu i nie będziecie musieli sięgać po jakieś dodatkowe rzeczy.